Przebudowa drogi powiatowej Łęczeszyce-Błędów przebiega bez zakłóceń. Ekipy remontowe rozpoczęły frezowanie nawierzchni. Remont blisko trzykilometrowego odcinka drogi biegnącej przez miejscowości Łęczeszyce, Koziel i Dąbrówka Stara powinien zakończyć się jeszcze w tym miesiącu.
Starostwo Powiatowe w Grójcu e, zaczęło remont dosłownie dwa tygodnie temu tej drogi. Mieszkańcy wsi Łęczeszyce są e, zadowoleni z tego e, powodu, natomiast mają e, kilka też pytań do, do inwestora. Chcielibyśmy, żeby powstały ograniczenia e, prędkości, ponieważ to jest teren zabudowany i żeby te ograniczenia prędkości były respektowane. Brakuje nam też tutaj pasów dla pieszych, przejście między chodnikiem obok kościoła a sklepem. Mamy szkoły tutaj blisko, no i dzieci często przechodzą przez ulicę, nie mają którędy, przechodzą po prostu w tym miejscu, które sobie wybiorą. Natomiast te pasy by się nam tutaj przydały.
Droga powiatowa, mamy odcinek dwa tysiące siedemset dwadzieścia metrów, szerokość docelowa pięć i pół metra warstwy ścieralnej. W ciągu ostatnich dni odprężamy tą drogę, czyli frezujemy. Materiał zostaje ponownie wbudowany, będzie przemieszany razem z cementem i z emulsją. Chcemy skończyć do, do, do końca miesiąca, czyli zgodnie z terminem. Miejmy nadzieję, że warunki się nie zmienią i, i, i będzie można dotrzymać umowy.
Obecnie trwają prace na drodze Łęczeszyce-Błędów. Jest to droga około dwóch kilometrów, znajdująca się na dwóch gminach, na terenie gminy Belsk Duży oraz na terenie Błędów. Obecnie jest wykonywana technologia E M C na całym odcinku drogi. Będzie ta droga poszerzana i rozmawiamy również o wykonaniu z oszczędności, które mamy w wykonaniu kawałka chodnika od kościoła do skrzyżowania. Projekt obejmuje typowo roboty budowlane, natomiast po zakończeniu takich prac zawsze przy odbiorze jedziemy i Powiatowy Zarząd Dróg dostosowuje już oznakowania, ewentualne przycinki drzew, oznakowania pionowe, poziome, jeżeli jest taka potrzeba, a w tym przypadku też rozważamy w najbliższym czasie dobudowanie chodnika. Będzie potrzebne wykonanie oznakowania przejścia dla pieszych.
Na remont drogi przeznaczono ponad milion czterysta tysięcy złotych. Środki na te inwestycje przekazały Starostwo Powiatowe w Grójcu, a także gminy Błędów i Belsk Duży. Ponad siedemset tysięcy złotych przekazały firmy prywatne.